Nieostrożny król. Król Dawid cieszył się sławą i bogactwem. Jego wspaniały pałac, mnóstwo służących i dostatek świadczyły o tym, że wraz z jego panowaniem wróciło Boże błogosławieństwo. Dawid cenił to sobie i nie zapominał o Bogu. Przypomniał też sobie o skrzyni przymierza, o której wszyscy już dawno zapomnieli. Dwadzieścia lat temu, jeszcze za życia Samuela, Filistyńczycy zabrali im skrzynię przymierza. Jednak kiedy przekonali się, że ta skrzynia jest świątynią Bożego Izraelskiego narodu, odesłali ją z powrotem do Izraela. I do teraz zapomniana przez ludzi skrzynia Boża znajdowała się w domu Abinadaba. Dawid postanowił zebrać godnych ludzi i wyruszyć po skrzynię. To był świąteczny pochód, w trakcie którego wszyscy śpiewali na chwałę Boga, grali na instrumentach takich jak cytry, harfy, flety, bębny i cymbały. Było bardzo uroczyście, co podobało się Panu. I oto skrzynia znowu znalazła się w rękach Bożego Narodu. Postawiono ją na wozie zaprzęgniętym w woły i kontynuowano podróż, śpiewając. Nagle woły potknęły się, wóz zachybotał i skrzynia tak się nachyliła, że wydawało się, iż zaraz spadnie. Wtedy jeden z mężczyzn Uzza wyciągnął rękę, żeby ją przytrzymać, i zaraz upadł martwy. Wszyscy byli wstrząśnięci tym, co się stało. Szczególnie przestraszył się Dawid, ale wkrótce domyślił się, dlaczego tak się stało.
Kiedyś Pan dał Izraelitom przepisy mówiące o tym, jak obchodzić się ze świętymi przedmiotami. Okrytą skrzynię powinno się nosić na specjalnych drążkach. Dawid bał się nieść ją dalej, więc zostawiono ją na jakiś czas w domu Obeda, Edomczyka. Dawid wracał do Jeruzalem zasmucony. Długo myślał o tym, jak ostrożny powinien być, jeśli chodzi o rzeczy święte należące do Pana. Nie można być lekkomyślnym, kiedy chodzi o wykonywanie woli Bożej i Bożych przykazań. Czy skrzynia kiedykolwiek zostanie przeniesiona do Jeruzalem? To pytanie teraz najbardziej martwiło Dawida. Na podstawie drugiej Księgi Samuela, rozdział szósty, wersety od pierwszego do jedenastego oraz druga Księga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty piąty, wersety od dziesiątego do dwudziestego drugiego. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.